Już od kilku dni docierają do mnie informacje, które wzbudzają ogromne emocje wśród emerytów w całej Polsce, bo dotyczą jednej z najbardziej oczekiwanych zmian nadchodzącego roku, waloryzacji dwa tysiące dwudziestego szóstego i tego, jak wpłynie ona na czternastą emeryturę. Nazywam się Dawid, a zanim przejdziemy dalej, proszę kliknij przycisk subskrypcji, aby nie przegapić żadnej ważnej wiadomości, która może dotyczyć także Twojego portfela. I od razu powiem jasno, jeśli obejrzycie ten materiał tylko do połowy albo przewiniecie choć kilka sekund, to nie zrozumiecie pełnego obrazu sytuacji, bo sprawa jest bardziej złożona niż wygląda na pierwszy rzut oka. Tu naprawdę liczą się szczegóły, które mogą zdecydować o tym, czy stracicie kilkaset złotych, czy jednak zyskacie na przyszłorocznych zmianach. Waloryzacja dwa tysiące dwudziestego szóstego została ustalona na poziomie cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent, co dla wielu może brzmieć jak dobra wiadomość. W końcu każde podniesienie świadczeń jest potrzebne w czasach, gdy ceny rosną praktycznie w każdym sklepie i w każdej usłudze. Najniższa emerytura ma wzrosnąć do około tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt złotych brutto, co dla osób z niższymi świadczeniami faktycznie przyniesie odczuwalną poprawę. Ale i tu zaczyna się największy problem, o którym dziś mówi cała Polska. Ta sama waloryzacja, która ma pomóc, może sprawić, że tysiące seniorów stracą całość lub część czternastej emerytury. I właśnie teraz warto zadać pytanie, dlaczego państwo daje z jednej strony, a zabiera z drugiej? Dlaczego pełny dodatek otrzymają osoby z emeryturą poniżej progu, a ci, którzy mają świadczenia minimalnie wyższe, stracą przez parę złotych całą czternastkę? Czy to naprawdę sprawiedliwe, że senior z emeryturą dwa tysiące dziewięćset złotych po waloryzacji dostanie trzy tysiące czterdzieści dwa złote i automatycznie zostanie uznany za osobę za bogatą na pełne świadczenie dodatkowe? A to dopiero początek. Seniorzy, którzy dziś mają dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt do trzy tysiące trzysta złotych brutto, są w najtrudniejszej sytuacji. Dlaczego? Bo znajdą się w T Z W, strefie redukcji czternastki. W praktyce oznacza to nawet kilkaset złotych mniej. Niektórzy mówią wprost, zyskam na waloryzacji sto złotych, ale stracę trzysta pięćdziesiąt złotych z czternastki. Czyli państwo jedną ręką daje, a drugą odbiera znacznie więcej. I tu pojawia się kolejne pytanie, które wielu z Was powtarza, dlaczego próg dwa tysiące dziewięćset złotych od lat jest zamrożony, skoro inflacja rośnie, a koszty życia dawno przekroczyły tamte realia? Czy to nie powinno zostać w końcu zmienione? Czy ktoś w ogóle patrzy na realne warunki życia seniorów? W dzisiejszym materiale dokładnie wyjaśnię, kto zyska, kto straci, dlaczego tak się dzieje i jakie grupy są najbardziej narażone na utratę czternastki. Dlatego proszę, zostań ze mną do końca, bo tylko wtedy zrozumiesz całość i będziesz wiedział, czego możesz spodziewać się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. To naprawdę może dotyczyć ciebie lub twoich bliskich. Kiedy rozmawiamy o waloryzacji emerytur, bardzo łatwo skupić się tylko na jednej liczbie, na samym procencie, który pojawia się w komunikatach rządowych. Ale w rzeczywistości za tą liczbą zawsze stoją konkretne konsekwencje finansowe dla milionów Polaków, szczególnie dla tych, którzy są w najtrudniejszej sytuacji ekonomicznej, czyli dla osób żyjących wyłącznie z emerytury.
Waloryzacja dwa tysiące dwudziesta szósta ustalona na poziomie cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent już teraz wywołuje duże emocje, bo mimo że teoretycznie jest podwyżką i powinna przynieść poprawę sytuacji seniorów, to praktyka pokazuje, że dla części osób może oznaczać coś zupełnie innego niż wzrost świadczenia. Wielu emerytów, szczególnie tych znajdujących się w pewnym specyficznym przedziale dochodowym, stoi dzisiaj przed ryzykiem utraty swojego dodatkowego świadczenia, jakim jest czternasta emerytura. I wtedy pojawia się logiczne pytanie, jak to jest możliwe, że świadczenie rośnie, a jednocześnie emeryt traci to, co miał dostać dodatkowo? Żeby dobrze zrozumieć ten mechanizm, trzeba najpierw przypomnieć, czym właściwie jest czternasta emerytura i jak działa zasada tak zwanej złotówki za złotówkę. Czternasta to dodatek wypłacany raz w roku wszystkim tym emerytom, którzy mieszczą się w ustawowym progu dochodowym. Ten próg od kilku lat wynosi dokładnie dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Osoby, które mają świadczenie poniżej tej kwoty, otrzymują czternastkę w pełnej wysokości, a osoby, które próg przekraczają, tracą z dodatku dokładnie tyle, o ile przekroczyły granicę. To jest prosta matematyka, ale bardzo niesprawiedliwa dla tych, których emerytura przekracza próg tylko o kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych. I to właśnie ta grupa seniorów rok w rok mówi o tym, że najwięcej tracą ci, którzy przez całe życie pracowali, starali się, często osiągali trochę wyższe świadczenie niż minimum, a teraz ich wysiłek skutkuje tym, że dodatki są im odbierane. Przy waloryzacji cztery przecinek osiemdziesiąt osiem procent wpływ na czternastą emeryturę jest bardzo prosty do policzenia. Weźmy seniora, który w dwa tysiące dwudziestym piątym roku miał świadczenie wynoszące dokładnie dwa tysiące dziewięćset złotych brutto. Po waloryzacji jego emerytura wzrośnie do około trzy tysiące czterdzieści dwa złote. Oznacza to, że ta osoba przekracza próg o sto czterdzieści dwa złote. Dokładnie o tę kwotę ZUS obniży jej czternastą emeryturę. Jeżeli ktoś miał świadczenie w wysokości trzy tysiące sto złotych, po waloryzacji otrzyma około trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden złotych, a to oznacza redukcję dodatku o ponad trzysta pięćdziesiąt złotych. Im wyższa emerytura po waloryzacji, tym mniejszy dodatek, aż w końcu senior, który przekroczy określony poziom, straci go całkowicie. I to właśnie budzi największe emocje, bo wielu emerytów mówi wprost: dostaję waloryzację w wysokości stu czy stu pięćdziesięciu złotych, ale tracę dwieście, trzysta, a nawet więcej z czternastki. Czyli matematyczny bilans jest dla mnie ujemny. Szczególnie dotknięta tym mechanizmem jest grupa osób ze świadczeniem od około dwa tysiące osiemset do trzy tysiące trzysta złotych brutto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To właśnie te osoby są najbardziej narażone na niekorzystne skutki waloryzacji, ponieważ po podwyżce znajdą się powyżej progu lub bardzo blisko niego. Senior z emeryturą dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych po waloryzacji otrzyma około dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych, czyli wejdzie w strefę redukcji. Ten, kto ma trzy tysiące złotych, przesunie się powyżej trzy tysiące sto czterdzieści złotych i straci jeszcze większą część dodatku. Nic więc dziwnego, że wśród seniorów narasta przekonanie o niesprawiedliwości tego systemu. Wielu pyta, dlaczego próg dwa tysiące dziewięćset złotych od lat pozostaje zamrożony, skoro wszystkie inne koszty życia rosną.
Wielu pyta, dlaczego rząd nie dostosowuje granicy do inflacji, skoro waloryzacja powinna być mechanizmem ochronnym, a nie źródłem strat. Wiemy jednak jedno, osoby z najniższymi świadczeniami nie muszą obawiać się utraty dodatku. Jeśli ktoś ma emeryturę do około dwa tysiące siedemset złotych brutto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nawet po waloryzacji nie przekroczy progu uprawniającego do pełnej czternastki. Te osoby faktycznie skorzystają podwójnie. Ich świadczenie wzrośnie o nieco ponad cztery przecinek osiem procent, a czternasta emerytura pozostanie w pełnej wysokości. To właśnie ta grupa seniorów jest największym beneficjentem tegorocznej waloryzacji. Ale jednocześnie jest to najbiedniejsza grupa emerytów, która najbardziej odczuwa każdy wzrost cen, więc ta korzyść dla wielu z nich jest bardziej koniecznością niż luksusem. Warto też wspomnieć o tym, jak reagują sami seniorzy. Ogromna część komentarzy w mediach społecznościowych i pod artykułami prasowymi wyraża frustrację. Wiele osób pisze, że system działa w sposób paradoksalny, z jednej strony państwo chwali się podwyżkami świadczeń, a z drugiej milczy o tym, że te podwyżki pozbawią część emerytów dodatków, które w domowym budżecie odgrywają ogromną rolę. Pojawiają się pytania, czy rząd przewiduje możliwość zmiany progu lub wprowadzenia korekty zasad naliczania dodatku. Póki co jednak nie ma żadnych oficjalnych sygnałów o takich planach. W tym materiale zależy mi na tym, aby każdy senior dokładnie zrozumiał, co czeka go w przyszłym roku. Kto zyska realnie, kto zyska tylko na papierze, a kto może stracić więcej niż wyniesie sama podwyżka. W kolejnych minutach wyjaśnię szczegółowo przykłady, różnice, rzeczywiste kwoty i wszystkie najważniejsze konsekwencje waloryzacji dwa tysiące dwudziestego szóstego, tak aby nikt nie miał wątpliwości, jak to wpłynie na jego sytuację finansową. To jest wyjątkowo ważny rok, bo w przeciwieństwie do poprzednich lat, efekty zmian nie będą dla wszystkich takie same. Dlatego zachęcam, aby słuchać bardzo uważnie, bo już za chwilę przejdziemy krok po kroku przez wszystkie scenariusze. Dla seniorów, którzy znajdują się tuż przy granicy dwa tysiące dziewięćset złotych, każdy miesiąc może oznaczać stres i konieczność dokładnego planowania wydatków. Podwyżka podstawowej emerytury na papierze wygląda dobrze, ale po uwzględnieniu redukcji czternastki realny zysk może być zerowy lub nawet ujemny. Dlatego w tym materiale dokładnie omówię, jakie kwoty otrzymają poszczególne grupy, kto skorzysta najbardziej, a kto straci i jak zabezpieczyć swój budżet w sytuacji, gdy zmiany w Z U S wpływają na comiesięczne wpływy. W kolejnych minutach pokażę także, jakie możliwości mają seniorzy, aby zminimalizować negatywne skutki redukcji czternastej emerytury oraz na co zwracać uwagę przy planowaniu finansów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. To naprawdę może decydować o komfortowym życiu w przyszłym roku, dlatego nie można przegapić żadnej części tego materiału.